Zastanowić się nad tym, czym jest dla nas niepodległość, czym dla nas jest Polska, czym dla nas młodych jest patriotyzm.
Patriotyzm to mądra miłość do ojczyzny. Tyrtajos, starożytny grecki poeta, pisał, że największym szczęściem człowieka jest umrzeć za ojczyznę. Dziś.
Określić ich jednym wyrazem. Jacy? Biorę słowa potoczne, ze słowników kradnę, mierzę, ważę i badam. Żadne nie odpowiada.
Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad.
Taki kraj, tu nad Wisłą, pod nieba szarym ołowiem, tu moje imię, nazwisko, tu w ziemi moi ojcowie. I chociaż wciąż narzekają, że stąd daleko od świata, to tylko w tym jednym kraju potrafię kochać i płakać, bo tylko tutaj sprzedają chleb, który z dzieciństwa pamiętam.
Plaże i słońce, na południu Tatry i krzyż na Giewoncie. Jest taki kraj, zwany Przedmurzem. Niejedną przetrwał dziejową burzę. Wciąż się odradzał, jak feniks z popiołów, nie szczędząc życia, krwi.
Takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz błogi raj.
Czuję się tu bezpiecznie, wśród rówieśników, znajomych, przyjaciół i rodziny. Czasem ludzie narzekają na brak pracy, niskie zarobki, są jednak mniej rozwinięte niż kraje, są jednak mniej rozwinięte kraje niż Polska. Należy pamiętać, że Polska to nie tylko kawałek miejsca na mapie, ale i my, Polacy, którzy ją budujemy, tworzymy.
Jestem dumny z Polaków, którzy walczyli za nasz kraj. Ja też chciałbym zrobić coś dla ojczyzny, lecz nie wiem co. Myślę, że my, uczniowie, możemy się tylko dobrze uczyć, aby Polska zyskała nowych, mądrych ludzi.
Polska to ładny kraj. Mamy morze, góry, dużo zieleni, wiele zabytków, ciekawą historię. Dobrze, że mam to, co mam i z tego się cieszę.
Jestem dumny z naszej ojczyzny. Ona potrzebuje nas tak samo jak my jej. Ojczyzna to nie tylko ziemia, kultura czy historia. Ojczyzna to ludzie, którzy ją zamieszkują. To miejsce urodzenia, pola, łąki, kwiaty.
Patriotyzm oznacza to, co ojczyste, miejsce urodzenia, dzieła rodaków. Jest to miłość, która obejmuje nas wszystkich.
Można żyć. Mieć serce suche jak orzeszek. Malutki los naparstkiem bić, z dala od zgryzot i pocieszeń. Na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie ubić.
Czy wiosną wśród jabłoni piosenka goni mnie tak? Pokażcie mi piękniejsze na tej ziemi, złoto jesieni, zielony maj.
Kryją czoła w chmury, gdzie ponoć gwiazdy, jaśniejsze na niebie. Morza ogromne, niebotyczne góry. Może są kraje bogatsze od ciebie. Moja ty droga kraino wiślana. Może obłoki piękniejsze na niebie. Lecz ty w mym sercu najdroższa, kochana.
Przypomina o ojcu spuściźnie i niech przemienia zabłąkanych ludzi. Polska jest naszą ojczyzną jedynie i nie zastąpią jej inne kraje. Trzeba jej teraz wiernych, mocnych synów, a wtedy silną i wielką się stanie.
Ja tu zostaję, by dać świadectwo pokoleniom z tymi, co Polskę chcą odmieniać dziś. Ja tu zostaję, nie sprzedam swojej hardej duszy. Ja tu zostaję, by w waszych sercach lody skruszyć. Ja tu zostaję, tam się dżihadu gardła skroi. Ja tu zostaję, krzyż półksiężyca się nie boi. Ty pytasz mnie, czym ojczyzna jest? Odpowiem, czy
Chociaż raz chodził po rynku w Krakowie, czyś widział Wawel, komnaty wróżka i gdzie przyszłość dodaje ci siły świat. Jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja idącemu mój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł mój Jasiku stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Nimeś odszedł mój Jasiku stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Ponad stepem nieprzejrzana mgła, wiatr różana cichuteńko gra. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł świat Jasieńko, zginął za nim ślad.